Jestem etnodesignerką od dwudziestu lat. Projektuję różnego rodzaju wzory pomorskie, kaszubskie, regionalne. I kiedy dostałam propozycję zaprojektowania koszulki dla Arki Gdynia, byłam przeszczęśliwa. Pomyślałam, że to jest świetny sposób na promocję regionu, na promocję kaszubszczyzny, aby pokazać w postaci printu, jak ciekawy jest nasz wzór, ale też region.
Nowa koszulka Arki Gdynia w wersji kaszubskiej, zgodnie z planem można powiedzieć, bo od kilku lat rozgrywamy w ciągu każdego sezonu dwa kaszubskie mecze na naszym stadionie w Gdyni. Nie inaczej będzie dwudziestego września. No i koszulka firmy Macron, nowy operator, no i nowe charakterystyczne wzory związane właśnie z Kaszubami. Bardzo charakterystyczny print tłoczony haftów kaszubskich szkoły żukowskiej, a także kaszubski gryf, tak? I barwy czarno-żółte kojarzone tutaj z barwami regionu. Jak spojrzymy na te wzory, to bardzo znana, bardzo rozpoznawalna symbolika. Każdy region, każda społeczność, narodowość ma różnego typu symbolikę, ma różnego typu legendy, wzory charakterystyczne dla tego miejsca. No i nie inaczej u nas na Kaszubach chyba najbardziej rozpoznawalne atrybuty tego regionu to właśnie kaszubski haft, a także kaszubski gryf, czarny gryf na żółtym tle.
Na tej koszulce widzimy charakterystyczne dla haftu kaszubskiego są tulipany, są róże, jest i wisienka, jest mnóstwo takich wzorów, które my na co dzień kojarzymy właśnie z Kaszubami.